Z portalu KI24 dowiedziałem się, że dzisiaj rano doszło w tym miejscu do potrącenia pieszej. Sprawcą tego potrącenia jest 74-letni kierowca. Nasuwa się jednak pytanie, czy tylko on jest winny temu wypadkowi? O godzinie 7 rano jest na tym przejściu tak samo ciemno, jak w chwili kręcenia tego filmu. Kierowca, tym bardziej w tym wieku, mógł po prostu pieszej nie zauważyć. Tym bardziej, że w tym miejscu na Alei Niepodległości kierowcy nogi z gazu nie zdejmują. Prędkość plus niedoświetlone przejście dla pieszych to przepis na tragedię. Dodatkowo starsza osoba pewnie była ciemno ubrana. Zobaczcie, jaka jest różnica między osobą ubraną jasno, a tą na ciemno. Na jezdni po przeciwnej stronie to samo, ciemno i bardzo szybko jadące auta. Dodatkowo żywopłot, za którego pieszego nie widać. Niestety nie każdy kierowca jest tak uważny jak ten. Panie prezydencie Brejza, dlaczego pan zlikwidował budżet obywatelski? Gwarantuję panu, że gdyby budżet był nadal, na pewno walczyłbym o doświetlenie tego przejścia. Tak jak wywalczyłem doświetlenie przejść na Inorondzie. Chyba każdy widzi różnicę. Przy okazji jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy na ten projekt głosowali. Tak powinny być doświetlone wszystkie przejścia w Inowrocławiu na Alei Niepodległości, Ratuszowej i Kopernika. Ale prezydent Brejza wolał doświetlić próg zwalniający na ulicy Wachowiaka, po którym o tej porze jadą może 4 samochody na godzinę i 2 pieszych. Panie prezydencie Brejza, pytam się, kiedy pan doświetli wszystkie niebezpieczne przejścia dla pieszych w Inowrocławiu, bo to jest rola pana, nie zarządców dróg. Są na to wyroki sądowe.